Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, tym razem pierwszym świątecznym. No są vlogmasy, ja pewnie nie dam rady robić tego codziennie, ale będę się starała, żeby tych vlogów kilka powstało. Jak zdążyliście zauważyć, zanim się przekręciłam, tutaj jeszcze mamy halloweenowe dekoracje. Nie, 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 tak nie może być, muszę po prostu się tego pozbyć, schować. I czas już na świąteczne, ponieważ mamy już grudzień. No i co? No i czekałam na to cały rok, więc zabieram Was teraz, jedziemy do sklepu po jakieś świąteczne dekoracje. Mam też mnóstwo w domu. Podejrzewam, że to nie będzie trwało jeden dzień. To dekorowanie będzie trwało jeden dzień, ale dzisiaj witam Was pierwszego dnia i zaczynamy dekorowanie. Jesteśmy chyba dobrze znanej każdemu Florze Point. Mamy świąteczne dekoracje. Jest mnóstwo ludzi, więc ponagrywam Wam przebitki. No trochę się stresuję jak zawsze, ale jest pięknie, jest magia. Wpadła mi w oko taka choinka. Ona jest w kilku wielkościach. To jest jakaś taka większa, tu mamy trochę mniejsza. Dlaczego? Dlatego, że ona mi bardzo pasuje kolorystycznie do mojego domu. Ona się tak mieni, boże, nie wiem, w którym świetle wam pokazać. Ona się tak mieni na taki trochę miedziany. Ja mam takie elementy w domu. Wygląda fajnie, natomiast nie wiem, która wielkość, albo dwie, albo zobaczcie, dwie obok siebie tak. Zobaczcie tą choinkę. Jest na niej po prostu wszystko, ale jest to tak ze smakiem zrobione. Nie mogę. Ja bym nie umiała tak ładnie udekorować. Dla mnie by ciągle było za dużo, ale widzicie? To jednak trzeba po prostu sobie nie żałować. Te choinki zostały stworzone na 100% do pokojów dziecięcych i ja taką upoluję, ale dopiero bliżej świąt, dlatego że to są choinki żywe i wszystko mi będzie lecieć. W zeszłym roku tak zrobiłam, musiałam przed świętami wymieniać wszystkie choinki w domu, więc wrócimy tutaj przed świętami. Tak samo te choineczki, one są cudowne i ja w zeszłym roku też ich miałam sporo w domu. No zobaczcie, jak to jest pięknie. Piękna taka kompozycja, natomiast są żywe i też mi uschły, więc ja tutaj wrócę naprawdę po żywe rzeczy, wrócimy jeszcze bliżej świąt. A na razie postawimy na takie dekoracje, wiecie, żeby po prostu był taki świąteczny klimat w domu. To wam chciałam pokazać, takie choineczki jak tamte, co pokazywałam, tylko ta jest taka na takiej nóżce. To też jest żywa choinka, zobaczcie, jaka ona jest przepiękna. Tak, obstawię nimi dom zdecydowanie, ale dajcie mi trochę czasu. Cudowne. Bierzemy takie choineczki przed dom. Co? No tutaj jest łysa, ale obróć ją, poczekaj, obróć ją tak, żebym ja ją przodem widziała. Ej, taka trochę uschnięta tu nawet bym powiedziała. W tym miejscu musimy zobaczyć jakieś inne. A ta z tyłu tam się wydaje też równa. O, i ta jest fajna. Ta jest ładna, tylko musimy jeszcze drugą taką znaleźć. To z tym białym. Co prawda tu mamy jakiś taki właśnie biały pyłek, ale postawię obok siebie jeszcze wielkościowo. Super cute. Mają jeszcze takie fajne tutaj napisy, także bierzemy. Ale o tych reniferach to na pewno słyszeliście. Słynne renifery z Flory Point.
Good tidings for Christmas And a Happy New Year.
A tutaj mamy choinki, są przepiękne. Cudowne, są tak, tak równe choinki, one w ogóle chyba sztuczne. Tak, są sztuczne, no ale musicie przyznać, że wyglądają po prostu. Znalazłam najpiękniejszy dział. <laughs> Tak mi się wydaje, że to będzie mój ulubiony. Zobaczcie, jak oni to robią. Śpiący Mikołaj. Ja muszę zabrać tu dzieci, sorry, zapatrzyłam się. Jezu, ja się bardziej jaram niż naprawdę, podejrzewam nie jedno dziecko. Znalazłam też takie wtykane nogi elfów, które damy tu w te choinki, żeby to wyglądało tak mega cute i żeby była to pewnego rodzaju radość dla dzieci. No i też pokażę Wam na miejscu w domu, jakie dekoracje już mamy w domu, bo z zeszłego roku mamy mnóstwo. Wzięłam jeszcze taki jakby wieniec z bombek, ale do tego będę potrzebowała jeszcze takiego żywego wieńca, który kupię przed świętami, żeby po prostu go dać tak ładnie na stół i wtedy przełożymy tymi bombeczkami plus światełka. Rok temu skusiliśmy się na taką zabawkę i kupiliśmy właśnie jedną z takich ruszających się, nie wiem nawet jak to nazwać. No świetnie to wygląda dla dzieci, mega frajda. Zanieśliśmy rzeczy do auta i przyszliśmy jeszcze tutaj zjeść. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda, ale ogólnie są tutaj takie, powiedzmy, jak to się nazywa takie strefy z jedzeniem? Food court? Coś takiego. I ja tutaj zawsze chciałam zjeść żurek. I zamówiłam sobie żurek i zamówiliśmy oscypki. Nie mogę się doczekać. Zobaczcie, jak to magicznie wygląda. To jest w wejściu, przy wejściu w ogóle do całego sklepu. I jeszcze zapomniałam wam pokazać, jaki cudowny kocyk sobie tutaj zgarnęłam, bo są przygotowane oczywiście dla klientów i tak to można żyć. Mamy to, zobaczcie, ten żurek. Wow! I oscypki, żurawinka, jakaś bułeczka wygląda jak ta od pizzy, ten brzeg od pizzy. No ale żurek, no piękny, cudowny, jestem fanką żurków. Jeżeli zapytacie mnie o ulubioną zupę, zdecydowanie będzie to żurek. Wiecie, co wam powiem? Bardziej jak biały barszcz, który też lubię. Ale tak, to zdecydowanie bardziej smakuje jak biały barszcz, nawet wygląda. Jest taki, no biały, ale pyszny. Ostatnio jadłam żurek w chlebku na poprowinach po moim weselu. Jeszcze przyszłam tutaj do takiego kwiatomatu i znalazłam sobie taką piękną kompozycję. Zaraz wam pokażę. Tak wygląda. Jest taka bardzo neutralna, z takimi niedźwiadkami. Cudowna, słodka, bierzemy. Wiecie, czego nie lubię w zimę? Tego, że wracasz do domu o godzinie 15:30 i jest ciemno. Nic wam dzisiaj nie dam rady pokazać na zewnątrz. Wiem, co zrobimy. Jadę teraz po dzieci, ale jak wrócę, to wam po prostu wyciągnę te dekoracje, które mamy z zeszłego roku i zdecyduję, co zostaje, co zmieniamy. Chciałam coś nowego. Miałam w zeszłym roku na choince takie czerwone kokardki, czerwone róże i to jest śliczne i bardzo mnie kusi, żeby zostawić to jeszcze w tym roku, ale nie wiem, czy chciałabym znowu to samo, czy po prostu zostać dalej przy tym kolorze czerwony, bordowy, bo pięknie pasuje z tym beżem, który mamy w domu, ale może postawić na jakieś bombki?
Do przemyślenia, do przegadania jeszcze z moim mężem, ale no, zobaczymy, co tutaj mamy i będziemy myśleć. Jestem, kochani, w Tedim. Szukam dalej dekoracji. Zaraz idę oczywiście do Action, nie pytajcie po co. Po dekorację oczywiście, no ale też Action mi powie po co, wiadomo. No i znalazłam takie fajne figurki. Mamy tutaj takiego pierniczka i takiego Mikołaja, którego chcę postawić w kuchni. Słodki. Dobra, mamy to. Po dzisiejszym dniu udało nam się zdobyć kilka rzeczy.
Tak.
To co z Vlory Points, to widzieliście. Mamy tutaj, przed chwilą wróciłam również z zakupów takich Teddy, Action, te sprawy.
Moja się.
Mamy różne figurki. O, sorki. Mamy różne figurki. Tutaj zobaczcie, dziewczyny, co mamy.
O, nie widzę.
Widziałyście coś takiego?
Nie widzę. No.
Co to jest?
Przecież
W przedszkolu takie macie, to prawda. No, natomiast te choinki, które kupiłam, żeby postawić je z przodu przed drzwiami.
to wasza. To wasza cicio, wasza cicio, wasza.
<laughs> Jeszcze nie wiem, czy nie postawię ich po prostu tutaj, bo podoba mi się, jak po prostu stoją tu w wejściu. No teraz czas na to, żeby to rozpakować. I prawdopodobnie jutro będę po prostu przed drzwiami to ustawiać, jeżeli coś zdecyduję, co ma być przed drzwi.
Usia!
Na razie jeszcze nie wiem, ale zrobię to tak, żebyście też mogli to zobaczyć. No.
Mamo, już ustrajamy.
Tak, zaraz pozbieramy może jesienne rzeczy, a ja przyniosę świąteczne dekoracje z garażu.
Pana wyszedł krasnal tam.
Wszedł krasnal? O Boże, a tutaj też wszedł.
Nie, nie wszedł. To nie wiesz, tata, mama nie ma głowy.
To jest taki żart dla Mikołaja.
I Mikołaj to wyciągnie i powie, gdzie jest głowa?
No na pewno tak powie. Pokaż, co tam masz, tylko nie upuść. Co to jest?
Tata. Tam Mikołaj.
Ciasto i Mikołaj. Czemu jesteś mazakiem tu popisana, co? Co tu jeszcze mamy?
Nie.
Mamy pierniczka.
Piernik.
I jeszcze, uwaga, wystaw tego pierniczka na już torebki. Okej, i mamy jeszcze domek.
Domek.
Jest, błagam, żeby wam nie wpadł. Tak, mamy jeszcze domek dla tego pierniczka. Proszę, postawmy go, dobra. Dobra, mamy tutaj poustawione różne takie nieświąteczne świeczki, tylko jeszcze jesienne, więc na pewno to wszystko muszę postawić na stół. To wyniosę na górę do łazienki. Ja sobie ususzyłam tu po prostu hortensję. Taki był zamiar, żeby je ususzyć.
Do świątecznego gościa.
Śliczny. Dobra, jeżeli chodzi o te choinki, ja uważam, że one będą pasowały na tej szafce, ale nie w tym miejscu dokładnie. Tu mamy jeszcze, wiecie co, próbowałam upolować jeszcze takie jakby kwiatki, które będą pasowały na zimę. Te są takie bardzo jesienne, więc będę musiała czegoś poszukać. Mamy tu jeszcze dynię, którą również odkładamy. I tutaj trzeba będzie po prostu jakoś te choinki ustawić. Hop. Uwaga.
Renifer koło
Za choinki? Co myślimy o takiej kompozycji? Co myślicie, dziewczyny?
Dobrze, fajnie.
Dobrze. No to dobrze, to na razie zostawimy. Kupiłam tą gwiazdę betlejemską, przynajmniej moja babcia tak na nią mówi. I pani mi ją tak zapakowała, bo stwierdziła, że nie, że ona mi zmarznie, jak wyjdę z nią na dwór. Ja jej nic nie chciałam mówić, że ja w zeszłym roku kupiłam kilka takich gwiazd betlejemskich i one przez całą zimę stały u mnie na dworze. Bo ja je postawiłam przed wejściem do domu i moja babcia, jak to zobaczyła, powiedziała to samo: Boże, one ci umarzną! Masakra! Przez całą zimę stały, wyglądały zarąbiście. Także to jest mit, obalam go. Ale nie no, już przywiozłam ją do domu i podejrzewam, że prędzej mi uschnie w domu, niż by mi umarzła na zewnątrz. Co ma Jaśminka? Miki taki ładny, super! Dobra, udało mi się co nieco przynieść z garażu. Mam tutaj właśnie te jesienne też rzeczy do odłożenia, ale pamiętacie, jak mówiłam wam w sklepie dzisiaj o tym takim czymś, co Jasiek ostatnio kupił dla dzieci? To takie coś. Takie, co to jest? Akordeon. Bardzo ładne to jest. I to jeszcze gra muzykę, ale pozwólcie, że nie będę jej grała, bo no to jest muzyka w takich rzeczach to jest po prostu wkurzająca. Bardzo lubię tego tutaj reniferka. Mamy na przykład taki pojemnik na ciasteczka, jakiegoś takiego Mikołaja. Tutaj mamy takie świecące drzewko. Zaraz postaram się je złożyć. I tutaj tak pięknie przez mojego męża zapakowana jest taka choinka. Ona jest sztuczna, na takiej nóżce i ją możemy sobie ubrać teraz. Bez względu na to, że jest jeszcze wcześnie, bo nam po prostu nie uwiędnie, więc możemy to zrobić.
Mama, jeszcze tu jest poduszka. A tu jest dziewczynka Renifer.
Piękna. A tam jaka piękna, o matko, ty masz nawet reniferka na bluzeczce.
Tak.
Śliczne jesteście.
<laughs> To jest Leni, ale może być Leni. Ja mam Juriku. Ja mam wszystko dla nieba.
Tak wygląda to drzewko. Ono ogólnie stoi na górze przy schodach, natomiast póki nie mamy żywej choinki tutaj, to może sobie stać tutaj, ma tutaj gniazdko, więc spoko. Dziewczyny tego krasnala usadziły sobie na półkę na razie. Nie, ja na razie naprawdę tak prowizorycznie to postawię, żeby po prostu był klimacik, a jak już zakupimy te choinki, to wtedy będziemy to wszystko przestawiać i oczywiście również Wam to pokażę. To ja mogłam od razu Tobie dać, żebyś Ty nagrywała. Ja nie wiedziałam, że z Ciebie taka kamerzystka jest. Nela, co to za tańce tam może? <laughs> Wariackie.
Ja muszę Nela nagrać. No, Nela, nagrywam cię, żebyś było. Nela, uśmiechnij się, a nie z minią. Zdjęcie.
Uwaga!
Wesoły świąt! Czekaj, czekaj, jeszcze nie. Wesoły świąt! No, wesołych świąt.
Mamy taki w ogóle półokrągły talerzyk ozdobny. Mam tutaj świeczkę, ona jest świąteczna, więc może tutaj zostać. Tu możemy dać tego renifera. Ale oprócz tego ja sobie wymyśliłam.
Czarny.
Aha, To znaczy nie wiem. Wiem, że nic nie wiem. <laughs> Mam to pudełko na ciastka. Ono ogólnie będzie stało po prostu na blacie, zaraz wam pokażę. Ale co ja tu chciałam postawić? Zabiorę stąd tą świeczkę. Damy tutaj tego renifera. Chlap. I ten kubek. Pidiu. A tutaj damy więcej. Taką małą świeczkę. Twinkle Candle. Czerwoną. O Jezu, jak ładnie pachnie. Pidiu. No i luks. Znaczy jeszcze tutaj poukładam <laughs> więcej, bo do luksu to daleko jeszcze. A tutaj sobie na blacie postawiłam tego Mikołaja z jedzonkiem na talerzu, jest mega cute. I taki pojemnik na ciastka, które niedługo się tutaj znajdą. Niech to będą pierniczki, ale musimy je najpierw zrobić. No a tutaj mamy tą naszą kompozycję.
A może pierniczki z LOL?
No może tak. Dobra, zostawiamy to na takim etapie. <laughs> Jutro sobie wszystko na spokojnie dokończę, w tym posprzątam, bo jest już późno, a ja chcę jeszcze Wam zrobić live'a. Tutaj jeszcze jest taki miszmasz, bo są właśnie te jesienne rzeczy, zimowe. Tutaj również mamy tego sporo, bo trzeba po prostu te świeczki powymieniać, ale to jest takie mega cute.
Mamo, ja to włączyłam, jak ciebie nie było.
Ja jestem fanką takich słodkich dekoracji. No, tutaj sobie jeszcze coś postawimy. Na ten stędzik to sobie jeszcze przestawimy. Dobra, na spokojnie, wszystko na spokojnie, trochę nas pracy czeka, ale będzie dobrze, będzie ładnie. Jeżeli chodzi o wejście, <laughs> to szybki update jeszcze kolejnego dnia. Na razie mamy coś takiego. Zobaczcie, to wyglądało tak niepozornie, jest mega cute. <laughs> Na baterię, ale bardzo fajne. Tutaj mamy jednak te choinki przy drzwiach i tutaj jeszcze mamy takiego Mikiego i moim zdaniem jest mega cute. Jeżeli chodzi o środek, trochę ogarnęłam. Pokażę Wam, co poprzestawiałam. Ten stroik taki z niedźwiadkami dałam jednak tutaj na blat w kuchni. No i mamy tutaj tego Mikołaja i ciasteczka. Dałam też lampki, żeby trochę to podświetlić. Takie było ponure, szczególnie wieczorem. W dzień tak spoko, ale wieczorem masakra. Jeżeli chodzi o tę choinkę, dałam pod nią tego pierniczka, domek z piernika i tego gościa, <laughs> którego dziewczyny miały zabrać na górę, ale stwierdziły, że nigdzie im nie pasuje. Jeżeli chodzi o tego reniferka, to zostawiłam go ze świeczkami tak na chwilę, prowizorycznie. No i tutaj mamy te choinki i one są ze świeczką w podobnym kolorze. Dałam tutaj jeszcze jakiś taki wazonik z tym. Na razie tak to wygląda. Ja naprawdę nie mogę doczekać się tego, aż kupimy te choinki. Jakiś tam mini klimacik jest. Muszę jeszcze właśnie przed dom na te choinki dać lampeczki, żeby było ładniej.